Mocne ma ręce, odważnie.
Po raz kolejny jesteśmy w Tomaszowie Lubelskim na ekologicznym kiermaszu rozmaitości, gdzie więcej na temat kiermaszu dowiemy się od głównego organizatora.
Trwa właśnie 14. Ekologiczny Kiermasz Rozmaitości. Jak co roku cieszy się on ogromnym zainteresowaniem, przede wszystkim miłośników piosenki ekologicznej. No niestety pogoda nam w tym roku troszeczkę nie dopisuje, na szczęście nie pada deszcz, ale jest dość chłodno, stąd naprawdę jest zimno, ale przedszkolaki skutecznie rozgrzały całą publiczność. Było bardzo, bardzo gorąco na scenie i na widowni. Ogromne brawa, wspaniałe nagrody. Obok kiermaszu ekologicznego jako współorganizatorzy występuje Tomaszowski Dom Kultury, występuje Urząd Miasta w Tomaszowie Lubelskim, Starostwo Powiatowe. W tym roku włączyły się w organizację Komenda Powiatowa Policji w Tomaszowie Lubelskim oraz Państwowa Komenda Straży Pożarnej także w Tomaszowie Lubelskim oraz Tomaszowskie Amazonki. Oprócz tego, jak co roku gościmy przedstawicieli kół gospodyń wiejskich z całego powiatu. W tym roku mamy 8 kół z różnych gmin. Prezentują tam one swoje wyroby kulinarne, które za naprawdę niewielką opłatą można było spróbować i rzeczywiście cieszy się dość dużym powodzeniem. Mamy też stoisko oczywiście nadleśnictwa i mieszkańcy miasta mogą zakupić krzewy, kwiaty, czyli to wszystko, co teraz jest potrzebne do ogrodu.
Przyjechaliśmy z Sumina, z koła gospodyń wiejskich. Mamy swoje wypieki, ze swojej mąki, swojej od kur jajka. Wszystko mamy ekologiczne i dobre. I niedrogie. I zapraszamy na zakupy do nas.
Dwie bardzo dobre, bardzo.
To na dwa. Ja jeszcze wezmę tych pierogów.
Chce pani sosem? Dać troszkę sosu na wierzch? Pani spróbuje.
Panu zapakować do domu.
Sos jest taki naturalny, to jest jogurt naturalny, One się na ciepło.
Dowiozą. A pan jakieś ciastko chciał?
Zapakować czy tak? Tak, może być tak. Tutaj Agatka. Bardzo proszę. Mamy bardzo dobre te pierożki z takim farszem. Po złotówce.
A te pierożki z jakim farszem?
Kapusta pekinka, filet z kurczaka, pieczarka, kukurydza.
I my.
O, ja prezentuję.
Gorący bigos. Otwieramy, bo pan filmuje nas.
Tak.
Jedna porcja?
Oj, dwie!
A wrócimy później po drugą.
Aha.
No pewno. Ja jeszcze daję, wybierz panu latar, bo pan nie chce wybierać. O, ile porcji bigosu?
Nie, tej cebula, wie pani, bo
Dobrze, tak.
Mówił, że ile porcji bigosu?
Bigos do tego też jest?
Tak, nie, to 5 zł i to 5 zł.
Tutaj ten pan,
razem, tak?
Ja nie wiem. A to z chlebem, to 5 Pan chce bigos.
Chlebek. I chlebek, proszę sobie tutaj chlebka.
Bigosu nie.
Halinka za 1 zł dodaj.
Tak.
Ludzie, jaki dobry bigos!
Bardzo dobry bigos.
Trzeba panu dać rabat.
Daj bazarów.
Chlebek, chlebek.
Jesteśmy na kiermaszu ekologicznym Rozmaitości. Przyjechaliśmy jako koło gospodyń wiejskich Jagodzianki z Majdanu Górnego. Prezentujemy swoje wyroby ekologiczne. Mamy do wyboru pasztet z selera, masło z grochu, swojski smalec, jagodzianki z jagodami. Mamy też ciasta różnego rodzaju ekologiczne, pierożki z kaszą, no i nalewki swojej roboty.
Trzeba panu dać rabat.
Daj bazarów.
Chlebek, chlebek tutaj pan weźmie.
Proszę. Będziesz to jadła?
Też jeszcze
Super to jest, tak?
To już może beze mnie. Zdjęcie pani zrobi? Tak.
Proszę bardzo. Dziękuję. Czy pana też poczęstować? Może pan się skusi na sałatę taką odrobinę owoców, słodkości naturalnej. Proszę bardzo.
Przedszkola Baśniowa Kraina w Tomaszowie Lubelskim.
Przyjechaliśmy na konkurs ekologiczny, na kiermasz ekologiczny tutaj właśnie w Tomaszowie. Przywiozliśmy produkty, wszystkie właśnie ekologiczne, zrobione w domu, domowym sposobem. No mamy ciasteczka, serniczki, mamy piernik z wiśniami i z jabłkami, mamy ciasteczko na soku pomarańczowym. Tu jest taka rolada serowo-mięsna, też bardzo dobra, smaczna. Rogaliki też własnej roboty, rogaliki z nutellą.
Jeszcze jedno. Prosimy się poczęstować. Nie chciał pan...
Za to zdjęcie, tak?
Za to zdjęcie.
Niech pan otwarcie, żeby powiedział. Zdjęcie zrobił, dałem ci pieroga, tak trzeba powiedzieć, no. No, my z chęcią. No, my z chęcią.
Tak musi być trochę takiego przekrycia. No.
Co?
No właśnie.
Same pieczywo.
To no wiesz, my jak największy taki piknik, to byśmy w większych pojemnikach, a my myśleli, że tak.
Czerwiec.
Wie pan, ja jestem z Gliwic, daleko stąd.
No to pani, to kuzyn przyjeżdża stamtąd, zabiera też tam, na Śląsk. Na Śląsk.
Zainteresowana grupa dzieci dopytywała przewodnika o służbie psa w policji. A osoby dorosłe mają okazję oznakować swoje rowery.
Dalej. 34.
Na scenę zapraszamy Alicję Nosacz z Przedszkola Samorządowego nr
Trzymam sobie. Mów jaki ten.
Podaj numery wstępne.
LB. LB. No. TL.
Numer telefonu.
My jako Nadleśnictwo Tomaszów również czynnie włączamy się w promowanie ekologicznych bioróżnorodności, które tutaj dzisiaj mamy okazję na tej wystawie, na tym kiermaszu oglądać i jako lasy zaprezentowaliśmy się głównie od strony leśnej, czyli na naszym stoisku znajdziemy na przykład takiego oto spreparowanego bobra. Możemy tego oglądać w pełnej okazałości, jak również jego miejsce żerowania. Widzimy, jak ten bóbr tutaj tymi swoimi ostrymi siekaczami to drewno ogryza. Na przykład jak wygląda gniazdko dla ptaków, bo nie zawsze mamy okazję w lesie w praktyce go zobaczyć, gdyż jest z reguły bardzo wysoko na gałęziach drzew. Także widzimy tutaj takie gniazdko. Obok możemy zauważyć, jak kiedyś wyglądało żywicowanie drewna, czyli pozyskiwanie żywicy. Żywica miała bardzo szerokie zastosowanie, szczególnie w medycynie. Widzimy, jak były nacinane spały żywiczarskie, jak do kubeczków spływała żywica. Wiele eksponatów różnych fragmentów drewna możemy rozpoznawać, jak wyglądają żerowiska owadzie. Na przykład na takim kawałku sosny jest wiele owadzich żerowisk. Możemy dla zainteresowanych pokazać, wytłumaczyć, jakie owady, jakie szkody powodują, jak wyglądają ich te żerowiska. Przekroje poprzeczne dla zobrazowania różnicy, jak te różne gatunki wyglądają. Takie oto urządzenie, które już przechodzi do historii, często Starsi na pewno wiedzą, często używane do zbierania jagód, potocznie zwana zbieraczka. Służyła do przeczesywania tak jakby stanowisk borówki czarnej w lesie, potocznie zwanej jagodą. I takim urządzeniem oto przyspieszano nieco tą mozolną pracę, gdyż jest to praca taka typowo ręczna. Taką ciekawostką na przykład mamy kilka też okazów owocników różnych grzybów. Grzyb to jest akurat szkodnik taki w lesie, który powoduje rozkład naturalny drewna. Niemniej jednak jest to nieodłączny element lasów i często możemy zobaczyć, jak taki owocnik wystaje na przykład, pokażę tutaj na takim pniu drewna. O tak to mniej więcej wygląda w lesie. Jak taki owocnik rośnie na drzewie, to wiemy, że już w środku w tym drewnie znajduje się zgnilizna. Mówiliśmy teraz o drewnach, o drzewach, a powiem troszeczkę o zwierzynie. Oto na przykład taka dla zobrazowania, jak duża, jak ciężka jest łopata łosia. Też możemy zobaczyć, możemy dotknąć. Tak wygląda łopata łosia, natomiast tak wygląda tyka jelenia. Jest to poroże jelenia. Jedna wprawdzie jest tylko jedna z tyk, bo jeleń nosi takie dwie. Widzimy, jakie to jest duży twór. Ciekawostka taka, że jeleń takie poroże tworzy w ciągu jednego roku. W każdym roku takie poroże zrzuca i tworzy na nowo. Także to musi być to bardzo silny organizm, ażeby mógł co roku takie poroże utworzyć. Cóż jeszcze? Bardzo ciekawe zjawisko, wyłącznie występujące na terenie Roztocza tutaj naszego, skamieniałe drewno. Jest to twór bardzo ciekawy, ponieważ nie jest to już drewno, tylko drewno jest przesiąknięte taką krzemionką, zmineralizowane i nawet na wagę czuć, że jest to zupełnie inny już, inna struktura, inna waga, po prostu kamień o strukturze takiego drewna. Także bardzo ciekawe, niepowtarzalne w skali kraju i w skali Europy zjawisko, które występuje na naszym terenie. Takie oto gabloty leśnych i nie tylko leśnych owadów, które występują na terenie lasów. Przeważnie są to owady występujące nocą, różnego rodzaju ćmy potocznie zwane. To jest tylko znikoma ekspozycja, bo owadów w lesie jest bardzo, bardzo dużo, natomiast mamy tutaj tylko taki malutki fragmencik pokazowy, ale można zobaczyć, nie zawsze się to w lesie widzi, bo często te motyle można zauważyć, ale często latają właśnie nocą, także nie widzimy ich w ciągu dnia. Możemy jeszcze zauważyć spreparowaną tutaj sówkę. Mamy takie możliwości, że mamy możliwość taką, że spreparowane ptaki też możemy pokazać. Tutaj ciekawostka może nie z naszego terenu, ale ciekawostka z racji tego, że jest to poroże renifera. Na naszym terenie renifer nie występuje, aczkolwiek jest ono pozyskane z Norwegii. Kolega kiedyś przywiózł. Jednak jest to po prostu nie z naszego terenu, ale z tej Norwegii, tak jak mówiłem.
Jesteśmy jeszcze tutaj, możemy zauważyć skórkę z kuny i obok tutaj znajduje się także skórka z lisa. Obecnie te skóry już nie są tak modne jak lat temu kilkadziesiąt. Bardzo chętnie panie tworzyły sobie z takich skórek lisich różnego rodzaju takie na szyję zarzucane w formie szalu.
Dzisiaj no, muszę powiedzieć, że pogoda trochę nam spłatała figla i jest zimno, ale mimo wszystko i tak wiele osób przyszło, aby skorzystać z atrakcji, które właśnie Kiermasz Ekologiczny w tym roku zorganizował. Słychać w tle występy dzieciaków z przedszkoli, ze szkół, nie tylko z terenu Tomaszowa, ale też i z okolicznych miejscowości. Ale myślę, że główną atrakcją dla tych, którzy przyszli, jest właśnie możliwość zakupienia, ale też i obejrzenia wielu roślin, które można jeszcze w tym roku spokojnie w swoich ogrodach posadzić i cieszyć się, że będą wzrastały. Tutaj za mną są piękne, piękne rośliny. Myślę, że jeszcze warto skorzystać z tych możliwości. Taką atrakcją, no dzisiaj pewnie nie cieszącą się zbyt wielką popularnością, ale jestem przekonany, że przez najbliższe tygodnie i miesiące będzie stoisko właśnie, gdzie będzie można skosztować lodów wykonanych z produktów tutaj roztoczańskich, więc też i Park Miejski dzięki temu będzie miał bogatszą ofertę dla wszystkich, którzy tutaj przyjdą. Ale dzisiaj dominuje ekologia, dominuje kiermasz ekologiczny. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy skorzystali z tej możliwości, wystawili swoje rośliny, krzewy, ale też i przyszli, żeby tutaj w Tomaszowskim Parku spędzić czas.